To mamy zwycięskiego trenera, Maciej Jodłowski jest z nami. Maćku, przede wszystkim gratulacje od nas na pewno.
To ty wygrałeś? <laughs>
Bardzo serdecznie Ci gratuluję. To był dla Ciebie, rozmawialiśmy o tym przed gonitwą, to było dla Ciebie trudne wyzwanie mieć tak dobre klacze w jednej stawce.
Tak, zgadza się, że jako dla trenera to jest no, super układ i bardzo komfortowy, bo miałem trzy klacze bardzo dobre, jedna lepsza od drugiej i styl rozgrywania gonitwy dla każdej pasował inny. Także dla mnie jako trenera to był ogromny komfort, bo czy będzie wolno, czy będzie szybko, któraś z tych klaczy musiała wyjść, prawda? Ułożyło się tak troszeczkę dla tych pozostałych dwóch klaczy pechowo, bo był na początku wolny wyścig i one z ostatnich pozycji no nie były w stanie, zafiniszowały. Gdyby był równiejszy wyścig, to też by podjęły walkę o to pierwsze miejsce. No ale okej, nagroda zostaje w stajni, więc bardzo się cieszę.
No właśnie, myślę, że po pierwsze nagroda zostaje w stajni, po drugie wynik tych klaczy może nie był taki fenomenalny albo tak jak oczekiwałeś może na początku, to mimo wszystko to były płatne miejsca.
Tak, no zgadza się, jestem na wszystkie jest pierwsze, czwarte i piąte, więc super wynik. Bardzo się cieszę i swój cel na ten sezon, który miałem, czyli tak jak mówiłem wcześniej, derby arabskie, no nie udało się, bo El Nadira jednak odeszła i nie wystartowała w derby, bo właścicielka jednak miała te problemy z wejściem do start maszyny, więc mi to uciekło, ale Oaks to był drugi cel taki na cały sezon osiągnięty.
Bardzo się cieszę, że o tym mówisz, bo rozmawiałam z współwłaścicielem zwycięskiej klaczy i on powiedział, że trener będzie lepszą osobą do zadania pytania. Co dalej dla Miss Dynamite?
No nie myślałem jeszcze, no na pewno jest w tej chwili kategoria, więc ma swoją ścieżkę dla klaczy, czyli jest Rzeki Wisły, jest Nagroda Krasne. No na pewno spróbujemy w takim układzie pobiec Wielką Warszawską. Zobaczymy, zastanowimy się jak, czy odczuła ten start, czy nie odczuła i podejmiemy dalej decyzję, co dalej będzie z nią robić.
Myślę, że podobnie jest w przypadku pozostałych dwóch klaczy, które prawdopodobnie z dżokejem, z właścicielami też przeanalizujecie i pokierujesz dalszą ścieżką.
Tak, no mówię, fajnie, no trzy wspaniałe klacze, naprawdę w tym roku mi się udało, zresztą sezon bardzo udany, wyjątkowo dużo zwycięstw, wygrane no, dwie prestiżowe nagrody, czyli wiosenna teraz Oaks, dwoma różnymi klaczami, więc to dla mnie jako trenera jest ogromny sukces i się z tego cieszę bardzo.
Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Zapraszam po więcej wyścigów, więcej relacji i jeszcze więcej koni na kanale Tor Służewiec.